Witam wszystkich jak co środę na moim kanale, oczywiście z serią Zadłużone Gospodarstwo. No a w dzisiejszym odcinku co będziemy robić? No pewnie zresztą po tytule i po tym wszystkim już zobaczyliście po miniaturce, co będziemy dzisiaj robić. No a tak wam teraz pokażę, że czegoś tu nam brakuje. Jak widzicie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ale to już są takie podziabane, także tego nie będziemy liczyć. No ale w każdym bądź razie mamy dwa takie większe i dwa takie mniejsze kawałki drewna. Jak wiecie, to jest dosyć mało. Dlatego w dzisiejszym odcinku udamy się do lasu. Coś, czego jeszcze na tej serii nie było, e, także jak najbardziej ok. Seria się rozrasta, dużo jest łapek, dużo subów, także lecimy oczywiście po dziewiętnaście tysięcy subów. Oj, to nie to. Tak myślę, że na dziewiętnaście tysięcy subów, jak tych subów już nazbieramy, bo jeden sub to jest dziesięć złotych, także na dziewiętnaście tysięcy subów będzie nowy nabytek, albo nawet i ze dwa, albo trzy nowe nabytki na gospodarstwie. Także subskrybujcie kanał, lajkujcie, bo jeden like to jest pięć złotych. Także zajebiście po prostu. Tylko ciekawe, mamy piętnaście litrów, ja bym proponował, ja bym proponował zresztą zrobić jedną rzecz. E, a miano... Oj, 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 czekajcie, to przeskakuję tak. A mianowicie go zatankować. Troszeczkę dziwnie zatankujemy, bo są drzwi zamknięte, no ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dobra, wsiądźmy sobie, drzwi, jak widzicie, są otwarte. Moglibyśmy wziąć wóz teoretycznie, bo tym wozem nic nie robiliśmy. Tylko że z tego wozu no nie ma takiej funkcji jak ta przyczepa po prostu i nam to będzie wszystko spadało. E, dlatego ja nie widzę sensu brania wozu, musimy tutaj inaczej zajechać tak czy siak. Jak widzicie, ta przyczepa jest tak postawiona idealnie na styk, dlatego będziemy musieli po prostu... Oj, piesiu, piesiu, biegnij, biegnij. Bo potem znowu będzie zaraz komentarze, że pies rip. E, dobra, podczepmy. Przecież z takimi burtami sobie będziemy na spokojnie mogli tam jechać. No i dobra, możemy ruszać. Pod ostatnim odcinkiem było też sporo tych łapek, trochę subskrypcji doszło, ale te suby jakoś teraz wolniej idą niż na przykład wcześniej. E, dlatego zachęcam właśnie do, nie wiem, udostępnienia tego filmu nawet i na tym głupim Facebooku, bo to i tak dużo daje. No a my daleko troszeczkę będziemy mieli dzisiaj do przejechania. Rozpędźmy go. I napiszcie mi, jak są dźwięki z gry, jak wy to słyszycie. E, czy wolicie na przykład, żeby te dźwięki z gry były powiedzmy o dziesięć procent większe niż są teraz. To też jest dosyć dobry pomysł. No a my się widzimy dzisiaj oczywiście albo dwudziesta, albo dwudziesta trzydzieści, moi drodzy, na streamiku. E, także zawsze o tej porze są streamy, oprócz piątku i soboty, bo wtedy jest wiadomo e, balet, a nie, e, a nie streamowanie i granie, zamulanie przed komputerem. Mm, no to coś, coś w tym stylu. Dobra, oj, problemy.
Problemy, problemy. No i tak jak mówię, no z tym wozem, no fajna sprawa było się wybrać z tym wozem e, po to drewno, tylko tyle, że ten wóz, no nie ma nawet takiego czegoś, że te, to drewno tak opada do samego końca, mm, tylko tak słabo. Stąd też moglibyśmy wziąć, stąd może kiedyś wozem się wybierzemy, e, bo to faktycznie bliżej jakiś jeden kawałek wziąć, może nawet jeszcze dzisiaj, zobaczymy ile nam zejdzie w tamtym lesie, e, bo mamy do ścięcia ogólnie dwa drzewa. E, z leśniczym gadałem, miał przyjechać to pozaznaczać, także miejmy nadzieję, że tam coś będzie pozaznaczane. Jeżeli nie będzie zaznaczane, no to tak naprawdę wyjebka. Mm. Pościnamy to, co on kazał, tak czy siak, co nie jest pozaznaczane jeszcze. Tutaj będziemy jechać praktycznie cały czas polami, także ja nie sądzę, że policja najedzie i będzie e, prosiła o to. Tam wiecie, teraz jak, może tam co niektórzy nie kojarzą, ale jak, trzeba, jak ścinacie nawet w swoim lesie drewno, e, drzewo, no to to jest ten, trzeba pozwolenie i te wszystkie różne duperele na to. Także tak, e, teraz sporo pytań było o tą mapę. Hmm, czy to są dwie różne mapy? Nie, to jest jedna i ta sama mapa z serii Gospodarstwo Po Dziadku i mm, z serii Zadłużone Gospodarstwo, tylko tyle, że e, są dwa różne save'y. E, także tylko i wyłącznie tym to się różni. O, nowa droga. Tutaj ogólnie coś wyjeździli, widzę. Ciekawe jak tam jest z łąką. Czy tylko jest wyjeżdżone, czy będzie też trawa, bo tutaj jak widzicie pół ajajaj, zarośnięte. Tu gościa sobie konie trzyma, także te konie też po drodze będą sobie tutaj latały. No tak to mniej więcej wygląda. No ale dobrze, że tą drogę zrobili, bo tak cały czas tamto łąko trzeba było jeździć. Też łąko teoretycznie się jeździ. Ale nie jest źle. Możecie napisać na przykład hashtag nowa droga, e, bo, bo czemu by nie. Jeszcze były tam, widziałem jeden komentarz, bo ogólnie czytam, oj, bo ogólnie czytam komentarze. E, I było, że e, po co dajesz te hasztagi, jak ja chcę sobie poczytać komentarze, a tu same ten, wiecie, hashtag to, hashtag tamto. No ale no co zrobisz, to po prostu musi to być, bo to jest tak naprawdę te hasztagi e, poprawiają waszą aktywność, poprawiają aktywność na kanale, wszystko tak naprawdę hasztagi poprawiają. Może źle wjechałem nawet, ale gdzieś to może sobie zawrócimy. Znaczy z tamtej strony też można wyjechać, bo ten las idzie objechać dookoła. Oj, oj, oj. Problematycznie. No wiecie, zalane jeszcze co niektóre są miejsca, nasz las jest troszeczkę dalej, że tutaj nic nie będziemy wycinać. Pełna pizda pod górę, ale... Ajajaj, no... O, ajajaj, pojechał, pojechał. No i dobra, teraz może sobie gdzieś zajedziemy, tylko nie wiem gdzie. Koło tej budki może nie będziemy, to jest fajny też kawałeczek drewna. Tu też jest tak dosyć spoko. Musimy szukać właśnie tego drzewa, co mieliśmy faktycznie wycinać. To jest blisko drogi, to można było teoretycznie wywalić. To blisko drogi, żeby się nikt nie spinał.
Zgaśmy go na razie. Ej, dobra, tutaj mamy jeden kawałeczek. Tutaj ogólnie dużo jest tych drzew, tylko tyle, że które wyciąć to by było dobrze. Mhm, hmm. Mi się zdaje, że jak to sobie walniemy tak bardziej w środku, to nikt nam nic się nie przyczepi do tego, także to będziemy raczej próbować. Weźmy sobie siekierę z przyczepy. No i elegancko, mamy siekierkę, możemy sobie lecieć tam. Czy może tamten? Dobra, niech będzie ten, nie będziemy się zastanawiać. Trzeba kucnąć, e, bo tu jak wiecie, no troszeczkę to inaczej działa. Ja pierdzielę! Ha! Ty widzieliście ten sposób? Po prostu kucnąłem, wcisnąłem jedynkę i on sam zaczął po tym drzewie wchodzić. Co za jebana małpa! Ja cię kręcę. Pierwszy raz mi się udało tak na drzewo wejść. A spróbujmy... O, ta, tak nie wejdziecie, a o tako? Tak też nie, a na jedynce? A na jedynce... Ja pierdzielę, jak zajebiście. Możecie napisać hashtag małpa. Albo, no, kurczę, no zajebista sprawa. Nie sądziłem, że mi się tak kiedykolwiek uda. E, dobra, tutaj widzę, że niżej e, będzie ciężko to ściąć. Fuck, bo to się tak jakby przyczepiało, muszę to na zero robić. Nie mogę tego, nie mogę tego złapać niżej? Przecież co niektóre drzewa szło niżej ciąć. Ty, no nie mogę, nie mogę tego... Hmm. No nie pojawia mi się to gówno do cięcia, co jest? Znaczy wcześniej się pojawiało, ale teraz... Ja pierdzielę, co za zwalona gra. Dobra, jest na maksa. Tutaj blisko podchodzimy i się nam nie pojawia. To raczej nie ma znaczenia, od którą to chcemy ściąć, tylko po prostu pewnie, pewnie inaczej, także no. O! Już walić to, niech będzie w tym miejscu, bo po prostu nie będziemy się z tym męczyć. E, nie wiadomo ile. Poleci. Gówno poleci, bo się zahaczyło o to. To no, to, to można było i nawet to tak rozdziabać jeszcze, ale po co? E, jeżeli chodzi o ten kawałeczek, no to to ja chciałem takie dłuższe sobie porobić trochę, także myślę, że coś w tym stylu to teraz zleci tak czy siak, no nie ma innej opcji, że to teraz nie poleci. Dobra, gałęzi oczywiście ze sobą nie będziemy zabierać, e, bo to byłoby bez sensu.
<laughs> Fajnie, o tak opowiem wam, e, z odgłosami się grało. To, to kurczę, no normalnie jest taki realny dźwięk rąbania tego. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, e, jeżeli chodzi o długość. E, bo chcę wam tu troszeczkę więcej pokazać, niż to jest zazwyczaj. Aha. Dobra, tak o, przykuc taki słowiański najprawdopodobniej na tym kawałku drewna, co już leży sobie na ziemi. E, nie widzę dokładnie, ale najprawdopodobniej tak. Dobra, to nam nie ucieknie nigdzie, nie. Następne o tutaj o gdzieś zrobimy sobie. Oczywiście już na gospodarstwie to będziemy to już to takie mniejsze ciąć, e, jeżeli się uda. Ogólnie źle to zrobiliśmy, bo ja chciałem wam pokazać e, ten mod siekiery jak najbardziej, mm, bo mogliśmy to piłą tutaj pociąć, a tak naprawdę już podziabać to na gospodarstwie, no ale... No ale zrobiliśmy jak zrobiliśmy, mi się zdaje, że to jakiegoś większego tam znaczenia nie ma. No nie wiem, czy piłą nawet by było szybciej, bo tą siekierą też dosyć szybko idzie, tylko tyle, że ta animacja, jak widzicie, jest. Mm, dobra. Kolejny tutaj gdzieś. Miejmy nadzieję też, że będę miał siłę po prostu to podnieść. E, tu jest jeszcze taki dosyć długi kawałek, to może też go przerżniemy. Przerżniemy, przetniemy. E, I on, jak widzicie, gdzieś nam... E, gdzieś nam uciekł. No ale dobra, weźmy tą siekierę na razie odłóżmy. Mm, I tak, w tamtą stronę nie mamy iść. Oj, tutaj też coś się tak... A nie, to czy to jest ten? Musi ten, tylko... A, tam jest, dobra. Ja zgubiłem, zgubiłem całkowicie orientację w tym lesie. Ja pierdzielę, dobra, weźmy to tak. Eee, dobra, zróbmy jeszcze jedną rzecz. Będzie dużo łatwiej, jeżeli będzie ta właśnie burta otworzona. Potem się ją oczywiście zamknie. Fuck. No nie, no to, to, to jest taka trudna rzecz, że to jest po prostu hit. No ja pierdzielę, spadło przez burtę, zajebiście. Fuck. Dobra, niech to, niech to leży o tako. E, jak na razie to poleciało wszystko w tą stronę. Tu jest jeden, powinien być ten taki oparty, ten duży. Dobra, on niech... Ha! Wystarczyło rzucić i od razu... E, tam jest, dobra, wszystko jest akurat... No co jest?
Ogólnie nie wiem, czy dwa drzewa to jest sens ciąć, bo no sami widzicie, że jest to takie troszeczkę monotonne, a już jest dwanaście minut odcinka, e, także nie wiem, czy jest po prostu sens, e, sens wam to wszystko pokazywać ze względu na to, że, że jednak odcinek nie może być jakiś nie wiadomo jak długi. Dobra, weźmy sobie tą siekierę jeszcze i sobie tutaj to gdzieś mniej więcej... O, dobra, chy-, chyba załapało, e, tą gałąź. Tak. A zanim to potniemy sobie na gospodarstwie, można jeszcze kiedyś, wiadomo, do tego drugiego lasku pojechać. E, właśnie tak jak mówiłem, z wozem jeden kawałek przewieźć, e, i będzie dobrze. Nie spadło, nie. No ale do tego drzewa też tak gówno tak naprawdę troszeczkę będzie. E, patrząc na to, że jeden właśnie, tylko że droga jest daleka do tego lasu. I to jest właśnie najbardziej, e, gówniane z tego wszystkiego. Takie dwa drzewka, jakbyśmy sobie jednak owalili. Dobra, to może jedno po prostu, e, drzewko ja sobie jeszcze owalę, tylko... Oj. Tylko sobie po prostu to zrobię tak jakby poza, poza... Jak ja to wrzuciłem zajebiście! E, poza, jak wiecie, nagrywaniem, tak jakby. No co jest? Weź się tak połóż normalnie. Dobra. Tu jest pniak, e, czyli to jest... E, tu jest jeszcze jeden kawałeczek. To widzę i chyba tyle, chyba nawet tyle z tego drewna. Hm. Najlepsze jest to, że ja tego nie chciałem puścić, a to tak czy siak się samo opuściło. I ja jebie. Normalnie takie akcje. Dobra, drugie drzewo sobie ja wytnę i widzimy się po cięciu. No i dobra, zostały mi już tylko do przeniesienia, tak w skrócie, dwa kawałeczki drewna. No kawałeczki, może kawałeczki, może nie kawałeczki, no bo to jednak e, troszeczkę, troszeczkę to waży i troszeczkę nawet wygląda takie większe. E, to drugie drewno, drewno sobie walnęliśmy koło, e, właśnie koło e, drogi. Tu nawet, e, dobra, jednak mamy więcej tego e, do przeniesienia. Teraz jednak dwa mi zostały. To jest troszeczkę długie, także może gdzieś to damy tam na samą górę. No jak widzicie, taka no sterta nawet ładna, nawet ładna, żeby tego troszeczkę dziabania było. E, tu gdzieś mieliśmy jeszcze jedno, to chyba pod drzewem, tak, tutaj to leżało. Taki malutki kawałeczek. E, no ale niech będzie. Fuck! Jak ile razy ja się tutaj walnąłem o to, o tego pniaka, co zo-, no pniaka, no, no pniaka, co został. A jakbyśmy to wycinali niżej, to by było lepiej, tylko tyle, że no widzicie. Dobra, zapnijmy sobie te pasy. Mm, tutaj też teoretycznie można by było zapiąć. Tutaj, e, tutaj raczej nie ma sensu, bo to wszystko jest na tej stronie. No i dobra, odpalajmy.
Siódemeczka, elegancko, drzewo przypięte, zapięte. Tutaj jeżeli byśmy się stąd spróbowali gdzieś tak zwalić, już tu jest obsiane tutaj za bardzo, tam byśmy musieli na łąkę wyjechać, żeby jakoś przejechać tylko tyle, że weź tu zawróć, może nie będziemy nic kombinować, bo to ja jednak też boję się troszeczkę ryzykować. Ja pierdzielę błoto. Może na razie sobie tak po prostu normalnie pojedziemy. Bez żadnego kombinowania. Eee, też mam nadzieję, że te pasy jakoś będą dobrze trzymały to. Nie ma jakichś tutaj też, wiecie, nie wiadomo jakich warunków, żeby jakoś tak mega szybciej pojechać. Po prostu jest... No zresztą sami, sami widzicie jak jest. No nie ma rewelacji, nie ma rewelacji, żeby tędy jechać szybciej. Szczególnie, że pod górkę ten ciągnik się też dosyć mega męczy, także myślę, że jakaś sześćdziesiątka w niedługiej przyszłości to chyba dobry by był pomysł, chyba nawet zajebisty. Ale czy to wyjdzie, czy nie, nie wiem. Zobaczymy, kiedy wbijemy dziewiętnaście tysięcy subów. Wtedy myślę, że będą dwa nowe nabytki. Także subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie, udostępniajcie. Wszystko wam chyba wymieniłem, co na YouTubie można robić. No i wyjeżdżamy sobie, nie wiem czy widzieliście kiedyś jak się stąd wyjeżdża, ale można wyjechać oczywiście stąd już na drogę polną od razu. Znaczy z tej drogi polnej na asfaltówkę, no ale ta asfaltówka jest taka gówniana, patrzcie jak tam daleko się te pola ciągną, no nie? A tu jeszcze wersja V trzy kiedyś będzie tej mapy, gdzie ta mapa będzie jeszcze może z dwa razy powiększona, co jest teraz, a jest naprawdę mega duża. Także uwierzcie, że jedziemy sobie łąką. W sumie może nie, tutaj mamy asfaltówkę, tylko tutaj właśnie policja nigdzie nie stała, to by było dobrze. Troszeczkę się ciągnik jeszcze bardziej ubrudził, tutaj sąsiad mieszka, jak widzicie. No i tu za malinami już będziemy skręcać w lewo, elegancko sobie przejechaliśmy. E, tam na wsi u nas, właśnie w tej naszej wsi, bo to jest ta sąsiadująca wieś, ma gościa taką sześćdziesiątkę fajną do sprzedania. Żółta troszeczkę starsza, czy będziemy odnawiać? E, nie sądzę, bo nie widzę sensu w tym. Jeżeli już inwestujemy w jakieś maszyny jakieś tam większe, typu nie wiem, dziewięćset czternaście czy coś w tym stylu, no to faktycznie to odnawianie ma jakiś sens, ale e, w takich sześćdziesiątce no można tam jakieś rzeczy dodać, ale e, odnawiać i jakieś tam w takie bajery się bawić, to myślę, że nie ma sensu za bardzo. No i dobra. No jak tak mówiłem, że może jeszcze dzisiaj nawet wozem przyjedziemy po ten drugi kawałek drzewa, e, co jest od Amonu, to to raczej, e, raczej, moi drodzy, nie wyjdzie dzisiaj. Gdzieś tam na live'ie sobie pewnie kiedyś poskoczymy, bo jak wiecie, jeżeli chcecie, lubicie oglądać tą serię, to zawsze na live'ach, no praktycznie zawsze na live'ach gramy, e, właśnie sobie w tego F S a na tych oto modach, na tej oto mapie.
Też widzę, błoto jeszcze się utrzymuje, troszeczkę deszcza były, no ale tu już mamy praktycznie, widzicie, wszystko jest już prawie gotowe do żniw, szczególnie rzepaki. Myślę jeszcze jeden odcinek e, i będziemy mogli już żniwa zaczynać. Aha. Znowu z problemami. Ta nasza trzydziestka leci. Nie, podbijamy w prawo. No już tylko na prosta do domu. Nie wiem, czy wam pokażę to dziabanie, może wam pokażę, bo ogólnie odcinek miał polegać na tym, że chciałem wam pokazać ten pniak mój nowy, jak to się dziabie, a, a wyszło jak wyszło, że jest dwudziesta czwarta minuta odcinka, znaczy tam z sześć trzeba odjąć, także może z osiemnasta minuta odcinka, e, bo no tak wyszło, tak wyszło. Po prostu jedziemy między malinami, czy nie? Może nie, bo to wąsko strasznie. Samym ciągnikiem bym przejechał, tylko z przyczepą się boję, że jednak te maliny troszeczkę zwalę, dlatego nie ma jednak sensu ryzykować, bo po prostu no po co, jak tutaj mamy troszeczkę tylko i wyłącznie dalej. Ile pali, albo nie będę patrzył, ile paliwa nam zeszło. O tam, o tam dalej head, sąsiad ma właśnie tą sześćdziesiątkę taką na sprzedaż. No i znowu pod górę. Aha. Aha. Idzie, idzie. To jest ta polska moc. Dobra. Umyjemy sobie od razu ciągniczek. Pasowałoby jakieś zdjęcie na miniaturkę zrobić, ale to też yy, tak naprawdę za chwileczkę. No to jeszcze nasze ślady są, jak wyjeżdżaliśmy. Pszczoły, u pszczół też wszystko jest ok. Dobra, umyjmy sobie to. Ogólnie można myć ciągnik na odpalonym? Chyba można, no nie? Szczególnie taką trzydziestkę. Oj, do, w środek też możemy umyć, bo tu się uwaliło trochę wszystko. Przyczepę również. Koła na pewno. Koła są najbardziej uwalone z tego wszystkiego. No i elegancko. Możemy sobie w sumie tutaj zatrzymać, tu i tak wiecie, więcej maszyn nie ma, nic nie będzie jeździło. Jeżeli chodzi o to, no to ja sobie to już tam rozładuję w niedalekiej przyszłości, a teraz wam pokażę, na czym polega to całe rąbanie tego drzewna, drewa, na, tylko trzeba to dobrze ustawić na tym pniaku. Żeby to chociaż trochę realnie wyglądało. No tak, wiadomo, drewna się nie rąbie, no bo jednak to jest tak to fajnie wszystko zrobione realistycznie. Mm, ogólnie to powinien być jakieś e, obracanie tego, muszę to zrzucić. Kurwa.
Niby fajna opcja, a jednak, a jednak nie jest taka zajebista, jak się wydaje. E, widzicie to rąbanie. Mm, dobra. Aha, e, czyli jak wejdę na pniaka, to łapię. Jak wej-, nie, no to, to się, wiecie, no kto normalny nie stoi na pniaku podczas y, rąbania drewna? No przecież tylko idioci pewnie stoją obok pniaka, no. Zresztą to jest takie logiczne, o. I zajebista jest sprawa to też, że nie musimy tej drugiej połówki zrzucać e, tego drewna, bo, mm, bo ona po prostu znika, no nie? To jest taka magiczna animacja. E, tak serio to nie wiem, gdzie ona się pojawia, bo wcześniej się takie coś nie działo, że, że jej nie ma. Może ją gdzieś wywala w ten... do góry przez jakiś błąd albo coś takiego, ale no, no nie ma jej po prostu, także tyle. To ja wam pokazałem wszystko związane z drewnem na moim gospodarstwie. Ja się z wami żegnam, jest trzynasta pięćdziesiąt trzy, najprawdopodobniej się wyrobimy, żebyście mieli to o piętnastej. No i co? No i widzimy się, tak jak mówiłem wcześniej, o dwudziestej coś na live'ie i na razie.